Hej, witamy na kanale The Elder Scrolls Uniwersum. Ci z was, którzy są z nami od początku, najprawdopodobniej pamiętają, kiedy robiliśmy filmy o kontynentach Nirnu. Wspominaliśmy wtedy, że praktycznie omówiliśmy wszystkie kontynenty, ale skłamaliśmy i tak naprawdę z lenistwa nie zrobiliśmy jednego. Tak naprawdę najważniejszego kontynentu, bez którego nasz kanał będzie niekompletny. Dlatego, drodzy Państwo, bijemy się w pierś, przepraszamy i dzisiaj udamy się do mistycznego kontynentu Lyg. Serdecznie zapraszam. Według nauk Mankara Camorana w erze świtu Lyg było rządzone przez Dreughów. Królowie tyranii Dreughów zniewolili 19 i 9 i 9 i 9 i 9 i 9 oceanów Lyg i toczyli między sobą ciągłe wojny. Koreluje to z naukami Świątyni Trójcy, które opowiadają o tym, że Molag Bal służył jako wódz Dreughów w formie, która była kolczasta i opancerzona, jakby stworzona dla morza, a wizerunek tej formy odrodził się w Tamriel i był znany jako Ruddy Man. Jak widać, to co przytrafiło się Seranie i jej matce mogło być o wiele gorszym przeżyciem, gdyby Molag Bal pozostał w tej kolczastej formie. Mówi się, że Mehrunes Dagon został stworzony we wnętrznościach Lyg przez Magna Ge. Miał on być nadzieją na przekształcenie świata na zgodny z planem wielkiego architekta, czyli Magnusa. Dagon następnie stworzył tzw. Czerwony Legion w ramach buntu i zniszczył wieżę Kim El Garig, burząc jego miasta i niszcząc kontynent. W ten sposób Dagon uwolnił Nirn od stworzenia. Według niektórych źródeł zniszczenie to miało miejsce w poprzedniej kalpie. Jeżeli ktoś jeszcze nie wie, czym jest kalpa, to następna kalpa będzie wtedy, kiedy wyjdzie The Elder Scrolls 6. W skrócie, nie dożyjemy. Historia ta zbiega się z nauką Preridata, Khajiita kapłana Amundro, która mówi, że przed stworzeniem świata demoniczny kot Dagon, znany również jako Mehrunes, padł ofiarą demonicznego króla Molaga gdzieś w wielkiej ciemności, gdzie był więziony i torturowany, dopóki żona Molaga nie uwolniła Mehrunes'a i nie użyła jego niszczycielskiej mocy, by zniszczyć kraty więzienia. Odtworzenie tego mitycznego wydarzenia było głównym celem Camorana w czasie kryzysu otchłani w 433 roku trzeciej ery, kiedy to udało mu się tymczasowo złamać pakt Akatosza zawiązany z ludźmi, zniszczyć kryształową wieżę i sprowadzić Dagona do Tamriel. Istota znana nam jako Augur of the Obscure twierdzi, że w przyległym miejscu, czyli równoległym świecie, miał inną formę I opisał wcześniejszy, bardziej potulny temperament Dreughów. To i jego szczególna pogarda do Molag Bala sugerują nam, że odwiedził lub pierwotnie przebywał na kontynencie Lyg. Oczywiście na koniec parę ciekawostek i przypisów. Według dokumentu z wczesnej pierwszej ery, znanego jako Traktat Merid Nunda, Zero Lyg jest inną nazwą Magna Ge. Pieśń o Pelinalu z kolei wspomina o rzece świata z poprzedniej kalpy, z której pochodził boski ojciec Umarila Nieopierzonego. Jak już wspominałem, Lyg jest jednym z miejsc przyległych, czyli stanowi równoległą wersję Tamriel. Wszystko to jest bardzo ciekawe, aczkolwiek poświęciliśmy się i przeczytaliśmy 10 razy wszystkie komentarze Mitycznego Brzasku do Misterium Xarxesa i samo Misterium Xarxesa. I tu, moi drodzy, nasuwa się tylko jedna konkluzja. Otóż to, co chciał przekazać nam Mankar Camoran, to nic innego, a Lick my ball.
Cheese for everyone!
To był oczywiście żart prima aprilisowi, moi drodzy, także nie przejmujcie się, jeżeli pomyśleliście, że jest to ten potężny materiał, który dla was szykujemy. Materiał ten pojawi się w weekend świąteczny 8 bądź 9 kwietnia i już teraz serdecznie na niego zapraszamy. Na ten moment to jednak wszystko. Życzymy wam wspaniałego prima aprilis i do usłyszenia w kolejnych materiałach. Niech dziewiątka ma was w opiece, trzymajcie się, hej!
I don't know you, and I.